Nathrezimowie lub tak zwani Dreadlordzi są rasą okrutnych i przebiegłych istot śmierci, którzy zostali stworzeni po to, aby być największymi szpiegami w całej rzeczywistości. Lecz cóż, pomimo tego, że ci są wyszkoleni w sztukach manipulacji, to są to dalej przepotężne wampiryczne istoty, które jednocześnie są mistrzami czarnej magii, przez co na polu bitwy są naprawdę niebezpiecznymi przeciwnikami. I tak, dziś poruszymy historię tych konkretnych istot. No ale tak, zachęcam was jeszcze do zostawienia suba na tym kanale, bo nie powiem, ale mocno to motywuje i już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że Nathrezimowie to ogromne i imponujące istoty wyższe od takich Felguardów czy Doomguardów. Z ich czaszek wyrastają zakręcone rogi, a także świecące oczy i ostre kły wystające z pysków. Są wyposażeni w duże skrzydła nietoperza, potężne kozie nogi, które wyginają się do tyłu oraz posiadają palce ozdobione długimi, ostrymi pazurami. I cóż, sami Nathrezimowie jako wampirze istoty żywią się energią śmiertelnych istot i często wykorzystują swoje ofiary jako niewolników dzięki czarnej magii i dominacji mentalnej. No ale dobra, teraz trzeba sobie zadać pytanie, jak ci w ogóle powstali, gdyż ta kwestia była przez wiele lat sporą tajemnicą. Bo tak, przed wydaniem dodatku Shadowlands ci byli znani jedynie jako słudzy Płonącego Legionu, którzy zazwyczaj działali jako agenci wywiadu, a także elitarna straż i osobiści agenci Kil'jaedena. Jednakże od wydania dodatku Shadowlands w końcu poznaliśmy ich genezę, gdyż ci, jak się dowiedzieliśmy, pochodzą z krainy Revendreth, czyli jednej z nieskończonych królestw Shadowlandsów. I tak, oni sami zostali stworzeni niezliczone wieki temu przez władcę tej krainy, niejakiego Sire Denathriusa. Dodatkowo z tego co wiemy, to sami Nathrezimowie są bardzo podobni do rasy Wentyrów, która również została stworzona przez Denathriusa, przez co ci są względnie spokrewnieni. Niemniej, gdy sam władca krainy stworzył z nich najlepszych infiltratorów, Denathrius zlecił Nathrezimom infiltrację sfer innych sił kosmicznych, a także śmiertelnych światów we wszechświecie, aby rozpocząć wpływ śmierci. I tak, tu co ciekawe, to mamy ich raporty, które opowiadają o infiltracji wszystkich sił kosmicznych, także teraz do nich przejdziemy. A pierwszą siłą, od której ci zaczęli, był porządek lub jak to woli order, a co za tym idzie tytani, którzy ich zdaniem byli najłatwiejsi do manipulacji, gdyż tym wystarczyło pokazać siłę, która sprzeciwia się porządkowi, a tytani zostaną pochłonięci, aby go zniwelować. A następną mocą, jaką ci zaczęli manipulować, była pustka, która cóż przywitała ich z niemal otwartymi ramionami, Co nie znaczy, że mieli ułatwioną sytuację. Ponieważ Pustka, znając tysiące różnych linii czasowych, ignorowała ich kłamstwa, które ci siali wewnątrz, przez co ci stali się nieco bardziej ostrożni, aby ta nie mogła przejrzeć ich planów. Niemniej przechodząc dalej, to Nathrezimowie pojawili się również w wymiarze światłości, w którym podobnie jak Tytani ci mieli jeden cel, czyli utrzymanie porządku za pomocą światła. I cóż, co do manipulacji samych Naaru, to tu sytuacja również była prosta, gdyż tym nie sprawiało nic bardziej przyjemności jak nawracanie kogoś na stronę światłości, co Nathrezimowie postanowili wykorzystać, a jeden z nich, dokładniej Lothraxion, stał się rzekomym obrońcą światłości, któremu Naaru zaufali bezgranicznie. Następną kosmiczną siłą, jaką ci zaczęli infiltrować, było życie, które według nich było chyba najcięższe, zważywszy na ich odmienne natury. Niemniej sami Nathrezimowie dowiedzieli się od nich całkiem sporo o chociażby połączeniu z krainą Underworld, a nawet jedna z ich agentek zdobyła zaufanie swojego celu. I tak, ostatnią kosmiczną siłą, jaką ci manipulowali, był nieporządek, czyli Disorder, który jak twierdzili idzie jak zawsze bez zarzutów, a oszustwo, które stworzyli, wyda owoce w nadchodzących wiekach. No i tak, jak możemy się dowiedzieć, to sami Nathrezimowie są tak naprawdę wszędzie, jeśli chodzi o kosmiczne siły, co jest dość imponujące, zważywszy na trudność ich zadania, lecz to również pokazuje, jak sprytnymi są istotami. Niemniej, mimo wszystko nie każda ich próba była udana, gdyż podczas ich infiltracji światłości ci zostali przez nią wykryci, na co Naaru odpowiedzieli odwetem, uwalniając cały gniew światła na krainę Revendreth, podpalając okrąg Nathrezimów i zmieniając go w spalone pustkowie znane odtąd jako Emberward. Natomiast sam atak o dziwo został przez nich odparty, a sami Nathrezimowie znaleźli nawet rannego Naaru, którego następnie przekazali Denathriusowi, który postanowił ją uwięzić. Niemniej, pomimo tego, że sam atak udało się powstrzymać, jedna z nocnych wojowniczek, dokładniej Stormwraith, zwróciła swój gniew na Nathrezimów i obwiniała ich za atak światłości na ich krainę, a widzący konflikt Denathrius postanowił wygnać Nathrezimów z Shadowlandsów. Jednakże tak, tu trzeba również zaznaczyć, że to wygnanie było częścią planu ich pana, ponieważ misja Nathrezimów pozostała niezmienna, a wszystkie plany, które zrealizowali w kolejnych eonach, były jedynie pionkami w długiej grze toczonej przez Denathriusa i Jailera. No ale dobra, odchodząc od Shadowlandsów, bo to temat na inny odcinek, to wróćmy do historii, która cóż, dość mocno różni się od tego, o czym przed chwilą mówiliśmy, ale od początku. Gdyż po tym jak ci zostali teoretycznie wygnani, stali się demonami, które zaczęły najeżdżać fizyczne wszechświaty z wymiaru Twisting Nether, gdzie zaczęli atakować śmiertelne cywilizacje, rozkoszując się infiltracją w ich szeregach oraz sianiem niepokoju, a gdy tylko udało im się skutecznie zniszczyć taką społeczność, władcy grozy przekształcali owe populacje w nowe rasy demonów. Lecz cóż, z czasem ci zostali powstrzymani głównie przez Sargerasa i Agramara, którym po tysiącleciach udało się w końcu zamknąć ich w więzieniu dla demonów znanym jako Mardum. Aczkolwiek to też nie znaczy, że cała ich rasa została schwytana, gdyż niektórzy z nich osiedlili się w innych zakątkach galaktyki, a jednym z takich przykładów mogą być Nathrezimowie, którzy przebywali na planecie, gdzie Old Godzi deprawowali tytaniczną duszę. Jednakże gdy na miejscu pojawił się Sargeras, ten schwytał ich i przesłuchał, chcąc dowiedzieć się, co istoty pustki robią z jednym z ich braci. No i tak, ci nie mając innego wyjścia, wyjawili Tytanowi, że Old Godzi spaczają duszę świata, aby stworzyć Tytana Pustki, który będzie tak potężny, że nie powstrzyma go nawet cały Panteon. No i cóż, rozwścieczony tym odkryciem Sargeras zabił Nathrezimów, po czym nie widząc innego wyjścia zniszczył skażony świat, zabijając rodzącego się Tytana. No i tak dalej wiemy, co się stało. Sargeras, nie widząc innej możliwości na uratowanie wszechświata, postanowił zrekrutować demony, tworząc tym samym płonący legion. Następnie spaczony tytan, aby móc władać całą armią, postanowił zwerbować rasę Eredarów, z których najwybitniejszymi byli Archimonde i Kil'jaeden, aby dowodzić legionem. I cóż, to co ciekawe, to sam Kil'jaeden zniewolił Nathrezimów, aby służyli mu jako jego osobiści agenci w całym wszechświecie, a oni czerpali przyjemność z wyszukiwania prymitywnych ras, których ich pan mógł skorumpować i zrekrutować. A pierwszym spośród władców grozy był Tichondrius, który służył Kil'jaedenowi jako idealny żołnierz. Niemniej, pomimo tego, że ci byli teoretycznie sługami Legionu, to mieli oni dość spory wpływ na Sargerasa, u którego podsycali strach, by zaślepić go na ich prawdziwe cele i fakt, że potajemnie byli lojalni nie jemu, lecz Denathriusowi. I cóż, lata mijały, a Sargerasa zaczął powoli irytować fakt zbyt długiej regeneracji demonów po ich śmierci, na co Nathrezimowie zasugerowali, że mogliby nasycić tytaniczną duszę Argus magią śmierci, by przekształcić go w maszynę wskrzeszania, która pozwoliłaby armii Legionu na natychmiastowe odrodzenie. No i cóż, jak powiedzieli, tak zrobili, lecz to również miało swoje drugie dno, gdyż w ten sposób ci tak naprawdę zrobili bombę, która po swojej śmierci miała wystrzelić prosto w Shadowlandsy i unieruchomić arbitra, czyli osobę odpowiedzialną za obsadzenie dusz śmiertelników. Natomiast wiadomo, nie była to jedyna rzecz, która miała doprowadzić do upadku śmiertelnych ras, gdyż władcy grozy stworzyli również miecz zwany Ruin Blades, który mógł rozprzestrzeniać plagi i paranoję, a tym samym osłabić śmiertelne cywilizacje i czynić je poddanymi na podbój Legionu.
Dodatkowo ostrze to nie zostało stworzone z dnia na dzień, a przechodziło one z rąk do rąk na przestrzeni wielu wieków, gdzie co kolejny właściciel ją udoskonalał i wykorzystywał lekcje wyciągnięte ze swoich podwojów, aby obdarzyć ją nowymi plagami i przekleństwami. W ten też oto sposób broń ta stała się fuzją wszystkich mrocznych sztuk, którymi dysponowali Nathrezimowie. No ale tak, lata mijały, a Legionowi w końcu po wielu latach udało się dotrzeć na Azeroth, doprowadzając do wojny starożytnych, której oczywiście Nathrezimowie brali udział. Jednak w jaki sposób? Cóż, niektórzy z nich eksperymentowali ze wskrzeszaniem nieumarłych nocnych elfów w ruinach Suramaru, co miało doprowadzić później do stworzenia plagi nieumarłych. Niemniej ci poza samymi eksperymentami brali również udział w wielu walkach. No ale tak, następnie jakieś dwa tysiące sześćset lat przed pierwszą wojną, jeden z nich, dokładniej Kathra'natir, powrócił do miasta Dalaranu, gdzie zaczął rozprzestrzeniać zarazy i choroby, a za pomocą Ruinblade'a ten wypaczał umysły zwykłych cywilów, nastawiając ich przeciwko magom. Lecz cóż, ostatecznie pierwszemu strażnikowi Tirisfal udało się go przegnać, a ten po sobie pozostawił Ruinblade'a, którego rada ostatecznie zamknęła w skarbcu. No i tak, lata mijały, a Legion za wszelką cenę próbował zniszczyć Azeroth, a do tego celu ci wybrali orków z Draenoru, których postanowili użyć jako swojej armii. I cóż, do tego celu Kil'jaeden pojmał orczego szamana Ner'zhula, którego zamierzał wykorzystać do kolejnej próby podboju Azeroth. Następnie grupa Nathrezimów składająca się z Tichondriusa, Balnazara, Datheroka, Mal'Ganisa i Varimathriasa na zmianę poddawała ciało Ner'zhula straszliwym torturom, dopóki ten nie zgodził się służyć Legionowi. A gdy w końcu im się udało, ci przeprowadzili duszę orka przez śmierć i przemienili go w widmowego króla Lisza. Jednakże tak, sam król Lich ponownie był jednym z planów Jailera, a hełm dominacji i runiczne ostrze miało rozprzestrzenić wpływ śmierci na plan śmiertelników, dlatego też Nathrezimowie przywiązali ducha Ner'zhula do tych artefaktów, które jak twierdzili wykuli osobiście, lecz prawda była zupełnie inna. Niemniej, jako iż Kil'jaeden był dość mocno sceptyczny do lojalności Ner'zhula, ten wysłał Nathrezimów, aby towarzyszyli królowi Liszowi do Azeroth, gdzie mieli działać jako jego strażnicy i egzekutorzy, ale jednocześnie dopilnować, aby ten wykonywał swoje zadanie, jakim było rozprzestrzenianie plagi nieumarłych. I cóż, podczas gdy król Lisz zaczął zniewalać śmiertelników, władcy grozy zaczęli budowę jego cytadeli, nie podejrzewając, że ten planuje zdradę Legionu, jednocześnie uważnie im się przyglądając, aby poznać ich mocne i słabe strony.
No i tak, z czasem Ner'zhul zwerbował jednego z członków Rady Sześciu, dokładniej Kel'Thuzada, który z czasem stał się jego lojalnym majordomusem i który specjalnie dla niego stworzył również grupę żywych istot służących królowi Liszowi. Niemniej Ner'zhul wiedział, że musi w końcu użyć Ostrza Mrozu, by stworzyć dodatkowego sługę, lecz problem polegał na tym, że wiedział, jak zareagują na to Nathrezimowie, dlatego postanowił ich przechytrzyć, wiedząc, jak ci obawiają się kary Kil'jaedena. Ten zaczął grać na ich obawach, subtelnie przekonując, że znalezienie innych śmiertelników jest kluczem do zwycięstwa, jednocześnie robiąc to tak, aby ci myśleli, że to był ich pomysł, co w końcu im się udało i za ich zgodą ten wyciągnął ostrze mrozu z tronu i czekał na osobę, która przybędzie, by go dzierżyć. I tak, jak możecie się domyślić, tą osobą był nie kto inny jak Arthas Menethil, czyli książę Lordaeronu. Natomiast Ner'zhul dostrzegł potencjał młodym księciu, z czym zgodzili się Nathrezimowie do tego stopnia, że Kel'Thuzad ujawnił Arthasowi i Jainie Proudmoore pogłoski o zarazie i że to jeden z Nathrezimów, dokładniej Mal'Ganis, jest przywódcą plagi. Dodatkowo, aby podsycić gniew Arthasa, zaraza dostała się w końcu do miasta, tym samym raniąc dumę młodego księcia, a co za tym idzie, ten zaczął obsesyjnie pragnąć śmierci Nathrezima, zwłaszcza po tym jak Mal'Ganis poprowadził Arthasa do zarażonego plagą Stormhole. I tak, zdeterminowany, by położyć kres Mal'Ganisowi, Arthas udał się do Northrend, gdzie Nathrezimowie byli gotowi uczynić z niego największego sługę króla Lisza. Jednakże ci mieli z tyłu głowy, że młody książę może zacząć coś podejrzewać, jeśli Mal'Ganis zaprowadzi go do Ostrza Mrozu, dlatego też ci zmanipulowali Muradinem Bronzebeardem i jego krasnoludzką wyprawą, by poszukiwali runicznego ostrza w ramach swojej misji odnalezienia starożytnych artefaktów. Następnie, gdy książę spotkał się z krasnoludem, Ner'zhul wysłał na nich swoją plagę, tym samym zmuszając ich do połączenia sił, przez co Arthas zaczął jeszcze bardziej nienawidzić Mal'Ganisa do tego stopnia, że ten zaczął okłamywać swoich ludzi, zdradzać najemników, aż w końcu porzucić własną duszę, by wziąć runiczne ostrze i ciężko raniąc przy tym Muradina Bronzebearda. Następnie, gdy ten był pod kontrolą króla Lisza, Arthas zabił Mal'Ganisa, co wkurzyło jego braci, jednakże ci go nie ukarali, ponieważ istota przekonała ich, że śmierć była nieszczęśliwym wypadkiem i obiecała, że skoro Arthas jest teraz pod jego całkowitą kontrolą, rycerz śmierci nigdy więcej nie podniesie na nich ręki. I cóż, po zepsuciu księcia, Tichondrius przedstawił się rycerzowi śmierci, przekazując mu rozkazy od Ner'zhula, szczególnie dotyczące wskrzeszenia Kel'Thuzada. Lecz tak, pomimo tego, że Arthas był pod ich kontrolą, ten z jakiegoś powodu słyszał głos martwego Kel'Thuzada, który powiedział mu, że Nathrezimowie tak naprawdę są strażnikami więzienia króla Lisza.
I tak, żeby nie przedłużyć tego materiału i nie streszczać większości historii Warcrafta trzy, gdyż tą i tak będziemy jeszcze kiedyś omawiać w innym odcinku, to myślę, by tu zakończyć ten odcinek, mimo tego, że wiem, jak pominąłem kilka ważnych rzeczy czy wydarzeń, lecz serio, kim jest traktuję bardziej jako takie wprowadzenie do różnych ras czy postaci i też zależy mi na tym, aby nie wchodzić w zbyt głębokie lore, aby nowy widz, który nie zna tego uniwersum, mógł nieco łatwiej zrozumieć ten świat, mimo tego, że i tak w tym odcinku poruszyliśmy sporo wątków, postaci i różnych wydarzeń. Przy okazji nie będę ukrywał, że ciężko mi się robiło ten materiał, zważywszy również na retcony, które miały miejsce przy dodatku Shadowlands, przez co ciężej mi było chronologicznie opowiedzieć ich historię, tak aby miało to ręce i nogi. Aczkolwiek wydaje mi się, że wyszło to i tak całkiem nieźle, choć wiadomo, opinia należy do was. Niemniej, sami Nathrezimowie pomimo tych zmian w Shadowlandsach są według mnie dalej jedną z ciekawszych ras w uniwersum Warcrafta, gdyż ci angażują się tak naprawdę we wszystkie kosmiczne siły we wszechświecie, co czyni ich jednymi z najciekawszych istot, po których nie wiemy, czego się spodziewać. No i cóż, jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, bo naprawdę to motywuje i już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.